Urodzona w rodzinie Krąguardów, najznamienitszej spośród służących Demacji, Luxanna była skazana na chwałę. Dorastała jako jedyna córka rodziny i natychmiast rozpoczęła intensywną naukę oraz zaczęła brać udział w hucznych przyjęciach, czego oczekuje się od członków rodzin tej klasy co Krąguardowie. Gdy dojrzała, stało się jasne, iż jest wyjątkowo utalentowana. Potrafiła sprawić, iż ludzie wierzyli, że widzą rzeczy, które naprawdę nie istniały. Umiała również znikać z pola widzenia. W jakiś sposób była w stanie odtworzyć magiczne zaklęcia, których sposób rzucania widziała tylko raz. Została krzyknięta cudownym dzieckiem, zwracając na siebie uwagę rządu, wojska i obywateli Demacji. Jako jedna z najmłodszych kobiet, które zostały poddane próbom w szkole magii, wykazała się posiadaniem unikalnej władzy nad mocą światła. Młoda Lux uważała to za wielki dar, coś, co chciała rozwijać i używać w imię dobra. Zdając sobie sprawę z jej unikalnych zdolności, armia Demacji zwerbowała ją i wyszkoliła w prowadzeniu tajnych operacji. Szybko stała się znana, a jej największym i najbardziej niebezpiecznym osiągnięciem było przedostanie się do komnat noksjańskiego najwyższego dowództwa. Uzyskała cenne, poufne informacje na temat konfliktu Noxus i Ionii, dzięki czemu zyskała sobie wdzięczność zarówno Demacjan, jak i Ionian. Zwiad i inwigilacja nie były jednak dla niej. Dla będącej światłem swego ludu Lux, prawdziwym powołaniem było League of Legends. Tam mogłaby iść śladami swego brata i rozwijać swoje dary jako inspirację dla całej Demacji. Jej światło sprawia, iż wrogowie stają się ostrożni, jednak dopiero, gdy ono gaśnie, powinni zacząć się martwić. Garen, potęga Demacji.